Dzień dobry. Dzisiejszy zakup. Jutro wyjeżdżamy sobie na kilka dni samochodem na kemping i właśnie nie mieliśmy takiej lodówki, ale że w Lidlu była i to przeceniona. No dzisiaj była obniżka ogólnie tam z 500 zł na... No zaraz wam pokażę na ile. Jaką to przecenę zrobili. Na 350 zł. O. Z 498 zł bodajże na 350 zł. Dlatego ją wziąłem. I podejrzewam, że ją oddam <laughs> po tym długim weekendzie. Oglądałem na YouTube filmiki o tej lodówce, nie było żadnych po polsku. Jeden trafiłem gdzieś tam po amerykańsku i facet testował lodówkę Parkside i taką samą lodówkę Metabo. Zważył te lodówki, to Metabo ważyła tam bodajże o niecałe pół kilo więcej, czy tam o 200 gram więcej. I jak włożył do przetestowania, podłączył, to po godzinie w Metabo temperatura spadła z 20 bodajże 2 stopni do 5 stopni, jak dobrze pamiętam, a w Parkside z 20 paru stopni do 17 stopni po godzinie, także obawiam się, że to będzie jakiś niewypał, chyba że on miał jakąś wersję właśnie uszkodzoną albo słabszą. Ja to zaraz wezmę, rozpakuję. Rozpakuję, zobaczymy, co jest w środku. Dobra, odłożę telefon, za chwilę się włączę. Ok, nagrywa się dalej. Folię zdjąłem tą ochronną. I tak, tutaj mamy tak, wejście na baterię. Możemy sobie podłączyć akumulator z serii tej 20X coś tam. O, właśnie to X20V. Taki akumulator sobie możemy podłączyć. Ogólnie lodówka ma 20, gdzie to pisało, 24 litry. Około 5 kg waży. No i co? No i zaraz zobaczymy, przetestujemy ją, tylko jeszcze może zrobię tak. Nie wiem, jak się to otwiera. Jak to się otwiera? Czy ktoś mi pokaże? No tu nie ma, żeby coś tu nie połamać. O, dobra, tak się otwiera. Rączka do przodu i tak otwieramy. To odłożę na bok, bo w razie co, jak będę zwracał ją, to niech sobie leży. W środku lodówa wygląda w ten sposób.
Jakaś instrukcja. Ogólnie mamy instrukcję. Tutaj jeszcze jest etykieta. 44 W, 12 V 34 W, czyli z zapalniczki będzie 34 W. Mi się wydaje, że ta bateria czwórka 4 Ah to wystarczy na tak praktycznie do 2 godzin powinna wystarczyć. Zapalę światło tutaj w garażu. Oczywiście to ogniwko Peltiera jest, to nie jest jakaś kompresorowa. Właśnie chciałem kupić kompresorową, ale nie było tak na szybko, żeby już kupić, tylko z Allegro zamówić, to dopiero byłoby po długim weekendzie by doszła. Zmierzę Wam, dobra? Tak jak wszyscy mierzą, to ja też zmierzę. Szerokość 42 cm. Głębokość będzie około 30, 33. A to było ile? Bo już nie pamiętam. 43, dobra. I wysokość tej lodówki mamy około 50 cm. Także wiemy już o niej prawie wszystko. I teraz tak, zobaczymy, czy działa na akumulatorze. Wezmę sobie tutaj czwóreczkę akumulator. O, może ten z tej nowej serii. Ten cieńszy. Teraz tak, tutaj zrobimy sobie na wyłączenie, tak? Aha. Aha, czyli to już... Nie wiem, czy to już będzie działać. Nie ma takiego środkowego tutaj. Aha, bo tutaj jest środek, dobra. Tutaj jest tylko tak, chłodzenie i grzanie, bo ona też ma funkcję grzania. Kurnaki to powiem Wam, że można tutaj wyłączyć. Też ma włącznik w tym potencjometrze. I tutaj przełączamy sobie zasilanie 230, zasilanie 12 V i zasilanie z baterii. Powiem Wam, że ten plastik to jest no, tragedia. Tragedia. Nie jestem zwolennikiem Parkside'a i po prostu, no jest po prostu no, dziadostwo, że nie wiem, ale dobra. Mamy, przetestujemy. Chociażby będziecie wiedzieli, czego nie kupować. Jak tam bateria jest naładowana? No dwie kreseczki ma, zaraz ją podładuję. Tylko zobaczę, czy w ogóle lodówka się nam załączy. Czyli przełączamy na 20 V i załączamy. No dobra. Działa. Działa. Nie wiem, czy słyszycie, ale wentylator pracuje.
Także działa z akumulatora. Dobra, wyłączę. Wyjmę akumulator, żeby jej nie męczyć. A jeszcze tutaj taka jedna właśnie fajna rzecz, co ona ma wyposażenie. Ma wyposażenie tutaj w gniazdo zapalniczki z bezpiecznikiem. Kabel nie wiem jaki jest długi, no myślę, że z 2 metry to będzie miał na pewno. O, ok. To tutaj schowamy, nie będziemy tego używać dzisiaj, a dzisiaj będziemy ją używać na 230. Zrobimy test, tylko poczekamy do godziny równo 16, żeby zacząć. Ja sobie przygotuję termometr, żeby wrzucić i od 16 zacznę ten test robić i zobaczymy, <clears throat> do ilu przez godzinę nam schłodzi. Czy tak samo jak na tym filmiku, że w ogóle nie schłodzi, 3 stopnie tylko spadnie, czy po prostu będzie działała ok. Dobra, podłączamy tak, to będzie to, to będzie tutaj. Ten włącznik przełączamy na 230, czyli na domek. Działa. Ok, też działa. Dobra, wyłączam. Czekamy do 16. O 16 zaczniemy test, czyli za 10 minut. Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć o tej lodówce. Aha, jeszcze sprytna rzecz. Otwieracz od razu. Jak mamy, nie mamy browarów w puszkach, tylko w butelkach, to nie trzeba szukać otwieracza, tylko mamy tutaj pyk i browarek zimny. Bądź tam jakiś inny napój zimny będzie gotowy. No powiem wam, że ten plastik to po prostu odrzuca to wykonanie tego. No trudno. Dobra, widzimy się za 10 minut. Mamy jeszcze minutę niecałą, także już za chwilę będę włączał. Zobaczcie. W garażu jest 25 stopni. Sondę wrzucimy do lodówki, tylko zaraz ją rozplączę. Trochę poplątana. No chodź, chodź, chodź. Ok, sonda już jest w lodówce, wrzucona tutaj na sam dół. Może być na samym dole. Zamknę już. Lodówkę już zamknę. O, zabezpieczę, żeby nikt jej nie otwierał. Ok, w lodówce mamy Cały czas 25 stopni. W garażu mam tutaj akurat 24,3, no ale ten termometr może delikatnie inaczej mierzyć, także mamy 25 stopni. O, spadło na 24. Ok, która to jest godzina? No włącz się. Jest 16. Czyli tak, mamy włączoną do prądu, przełączone na 230 i załączamy na maksa. Chcę tak zbliżyć telefon, żebyście słyszeli, jak to szumi ten wentylatorek, ale nie szumi jakoś głośno, nie hałasuje. Także dosyć tak cicho, jest na maksa przełączone. Dobra, ma chłodzić i 230 V. 16:01. Temperatura 24 stopnie, skoczyło na 25. Także ok, zaczynamy od 16 i 25 stopni wewnątrz, dokładnie 25. Jak termometr przeskoczył, to jest 24,8,9 może być. Także zaczynamy i zobaczymy się za, no myślę, że za godzinę albo za pół godziny, tak na sekundę. I potem za godzinę zobaczymy i zobaczymy może też za 2 godziny, jak nie da rady schłodzić do tych 5 stopni. Powinna, tak jak piszę w instrukcji, spaść temperatura do 20 stopni poniżej tutaj temperatury zewnętrznej. Także o, widzę, że coś działa, bo już jest 23. Dobra, widzimy się za pół godziny. Minęło pół godziny. Dokładnie jest godzina 16:30. Temperaturę zbiło o 10 stopni przez pół godziny, czyli w tej chwili w lodówce mamy 14 stopni. Cały czas chodzi na maksa. Także zobaczymy się za następne pół godziny, czyli to będzie godzinka. Czyli powiem Wam, że no fajnie chłodzi. Chłodzi fajnie, tutaj nie czuć, żeby tutaj jakoś tam gorąco wiało albo coś w tym rodzaju, po prostu dmucha sobie tutaj stąd wiaterek. Także dobra, widzimy się za pół godzinki. To będzie godzina, zobaczymy, ile się uda jeszcze zejść z tą temperaturą. No i mamy godzinę 17, czyli lodówka chodzi dokładnie godzinę czasu.
Temperatura jaka jest w środku. O, było dopiero 9, przeskoczyło na 9, czyli jest tak, no prawie, no 10 stopni jest, czyli 14 stopni w godzinę spadło na dół. 14-15 w sumie, bo tu było 25 <clears throat> stopni. W garażu mamy w tej chwili cały czas mamy 24,4 stopnia. Także działa. Na razie działa. Już przygotowałem na jutrzejszy wyjazd dwa akumulatory, dwie czwórki naładowane do pełna. Także w razie co też wezmę, jak akumulator hotelowy się rozładuje i jak się nie podłączymy na kempingu do prądu, to coś tam zawsze będzie można sobie schłodzić delikatnie. Nie wiem, jak to jeszcze będzie chłodzenie, jak się zapakuje ciepłych rzeczy do tego, no ale to zobaczę jutro tam i jakiś tam film też spróbuję zmontować, jeśli coś kupimy, bo jutro na pewno nic nie kupimy, bo jutro jest piątek, 16 sierpień, to będzie jutro czwartek, 16 sierpień, będzie wszystko pozamykane, także w piątek coś kupimy i spróbuję coś nagrać, jakiś filmik i zobaczymy drugą część tej, no właśnie, używania tego Parkside'a śmiesznego. Dobra, widzimy się wtedy za kolejne pół godziny. Powiem tak, spóźniłem się pół godziny, jest 18:05, tak to jest, jak żona do sklepu chce jechać szybko, szybko, do Biedronki tylko. No i tak, lodóweczka chodzi 2 godziny i mamy 6 stopni, czyli chłodzi dobrze, tak jak powinna chłodzić. W garażu mamy 24,2 stopnie, czyli prawie o 20 stopni schłodziła. Zajęło jej to nie wiem ile, bo nie było mnie, ale załóżmy, że niech będzie te 2 godziny do 6 stopni. Także fajnie, stąd leci. Powiem Wam, takie normalne powietrze. Nie jest nic ani gorącego, ani co. No, zaraz wsadzimy łapkę do środka i zobaczymy, czekaj, jak to się otwiera. Tak, o. O, powiem Wam, że czuję chłodek. Dobra, wyjmę sondę już. Wyjmę już sondę i ona niech sobie chodzi do rana, tylko może ją tu trochę tak zmniejszę, żeby na rano była dosyć chłodno, żeby było w środku. O, tutaj już szybko temperatura nam rośnie. No, bo jutro rano będziemy wyjeżdżać o 3 rano. Browara się zmrozi w lodówce zwykłej. Potem się tylko przełoży tutaj do tej lodówki i coś tam sobie zapakujemy na podróż. I tak jak mówiłem, W piątek jakąś drugą część spróbuję Wam już tam z biwaku dograć odnośnie tego, jak się włoży termometr, zabiorę ze sobą, jak się włoży jakieś tam coś ciepłego ze sklepu i zobaczymy, jak to tam będzie działać. Na kemping zamierzam nie korzystać też cały czas z akumulatora, tylko wrzucę przedłużacz i gdzieś tam na kempingu się podłączymy do 230, żeby tego hotelowego do końca nie zeżarło akumulatora. No to tyle w tym filmie. Myślę, że nie zanudziłem Was tym wszystkim. Ogólnie działa. Nie tak jak na tym filmiku gdzieś tam amerykańskim. Ogólnie działa, ogólnie chłodzi, tak jak powinna chłodzić. Nie wiem, czy ją zostawię, czy po prostu jej nie zwrócę do sklepu, bo i tak planuję zakup tutaj kompresorowej Vevora, bo to są w fajnej cenie, 20 tam litrów kosztuje jakieś 700 zł. Także zobaczymy, co z tym zrobić. Jedynie to fajna jeszcze jest opcja właśnie, że możemy sobie tutaj baterię podpiąć z tej serii i będzie sobie działała. Dobra, tyle w tym filmie, nie zanudzam już Was, także trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego filmu.